No cześć, ja jestem thetraq i witam was w kolejnym odcinku z SimCity. Jesteśmy w mieście, które kiedyś było fabryczne. Yy, tak więc staram się, aby to wielkie dzieło się wybudowało. Oczywiście znikło, mimo że zostało zakupione już drugi raz, ale wielkiego dzieła... Wielkie dzieło jest. Yy, ja nie mam siły, szczerze mówiąc, na to wielkie dzieło. Zupełnie nie wiem, o co chodzi, ale ktoś w komentarzach napisał i mam nadzieję, że ten ktoś wiedział, co mówi, że trzeba do tego wielkiego dzieła w każdym mieście wybudować lotnisko. Jeżeli tak nie jest, to, mm, to się wygłupię w tej chwili, ale mm, troszeczkę mnie to już nie interesuje, także bam, lotnisko. Już y, zdecydowałem nie patrzeć na aspekt wizualny tego miasta, bo już to miasto jest po prostu brzydkie, źle zostało zrobione przeze mnie. Także nie miejcie mi tego za złe, bo niestety <laughs> już tego nie cofnę. Musiałem wszystko rozwalić i budować od nowa. W uniwersytecie dodam również szkołę nauk, aby... Bo jak wyczytałem, zwiększa to zyski nowoczesnego przemysłu w mieście, jeżeli jest dużo studentów. Także no dobrze, to jest bardzo dobrze. Czy mogę dać jakiś akademik? Nie, jeszcze nie. No mam nadzieję, że studenci dopiszą. Na pewno. Muszą, nie mają wyjścia. Dobra. W takim razie tak. Um, co jeszcze, co jeszcze? Może wejdziemy do miasta naftowego i tam również coś pokombinujemy. Dzisiaj zrobię taki mały objazd po tych wszystkich miasteczkach, bo nie wiem, co tak naprawdę zrobić. Już się mi troszeczkę pomysły kończą, słuchajcie. Nie wiem, jak to będzie dalej. No to zajebiście. Ja nie wiem. Dwa dni robię sobie przerwę od tego YouTube'a. Wszystko super fajnie. Tylko że... Kurde no. Dajcie mi chwilę. No siemka. Yy, wracam. Nie wiem, to jest nienormalne, że ta gra po tylu miesiącach od wydania... Od wydania... Mm, ma takie błędy. No to jest nienormalne, żeby tak wywalało człowieka z gry. W ogóle mam błąd, bo z... Jakby z podglądu... No, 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 no. thetraq myśl, co powiedzieć. Z podglądu regionu, tak? Tutaj jakby, z tego menu. Zupełnie mi nie pokazuje, ile mam mieszkańców w regionie i to jest naprawdę dziwne. Gdy pierwszy raz to zacząłem, myślałem, że mi się miasta usunęły, co nie było. To było dość stresujące, ale na szczęście nic się takiego nie stało. To jest kolejny po prostu błąd SimCity. Tak więc, ojej. Nie wiem, wydają tonę tych D L C, no dobra, były dwa, ale zamiast wydawać te D L C mogliby po prostu ogarnąć się i zacząć, zacząć tworzyć dobrą grę. I dlaczego ja tutaj nie zarabiam, co?
Dobra, tutaj są wydobycia jeszcze? Są, dobra. To nie jest źle. Zaraz powinno być wszystko ok. Tylko że... Dobra, trzeba przyspieszyć chyba czas. Dobra, jest przyspieszony. Jak podatki. Dobrze. No zarabiajmy szybciej, nie wiem co robić tutaj. Tak w ogóle, gdzie by postawić to lotnisko? Bo oczywiście tutaj się nie wyświetla, że wielkie dzieło jest w budowie, więc mam nadzieję, że gdy będzie to lotnisko, to, to już będzie okej. No kurczę, musi być, bo... Bo tak. Samoloty. Miejski port lotniczy. Tutaj się zmieści. Tutaj się zmieści, słuchajcie. Tylko wypadałoby niestety usunąć te uliczki, w których miał być przemysł. Najwyżej będzie za lotniskiem. No i okej, akurat nie będzie problemu z postawieniem. Co się tutaj dzieje do jasnej cholery? Skład pełny, skład paliwa. Jaki skład paliwa? Gdzie jest skład paliwa? Eksportuj to, kurde. Tutaj olej surowy, to też eksportuj, eksportować, okej. Tylko że nie ma czego eksportować w tej chwili. A nie jest, dobra. Chyba sobie powoli to radzą z tym. Ja nie mogę, co za <laughs> chaos. Na dodatek, czy tutaj jest możliwość... Co oni chcą w tym, tym terminalu? Nie chcę na razie autobusów, nie chcę. Czy jest jeszcze jakieś miejsce, w którym mógłbym wybudować osiedla? Nie wiem, nawet z tej strony. Cokolwiek. Niech tych mieszkańców będzie sporo, bo jest zapotrzebowanie po prostu na wszystkich. Oj, oj, oj. Tak więc ujemny cashflow mnie nie denerwuje, ale i tak troszeczkę za mało na tej ropie zarabiamy i chciałbym już wysyłać... Chciałbym już wysyłać tą ropę, czysty olej surowy i dlatego nawet tego oleju surowego aż tak nie przetwarzam. Chciałbym wysyłać ten olej surowy na budowę wielkiego dzieła, gdyż właśnie... Ym, yy, właśnie, właśnie... Międzynarodowy port lotniczy dzięki temu się wybuduje. Trzeba dwieście pięćdziesiąt tysięcy baryłek. No, także, także tak.
O, ulepszenie posiadłości burmistrza. I co teraz? Mogę sobie wybudować cokolwiek tutaj fajnego z racji tego, że zostało to ulepszone? Dobra. Mhm, mogę dodać sobie posąg burmistrza, no to niesamowicie. A, dobrze, dodam. I już? Aha, to, to niezła zabawa będzie z tym, żeby to ulepszyć na maksa. Ale okej. Ratusza ulepszać nie będę, bo nie trzeba. A to co? K G handlu. Nie chcę K G handlu, mam już K G ropy naftowej. Nie no, zarabiamy całkiem sporo, spoko. Ehm, także tak. Ehm. Czy tutaj są jeszcze jakieś problemy w tym mieście? Bo chciałbym jak najszybciej zbudować, albo dobrze, walić to, biorę pożyczkę i, i się nie będę tutaj pieprzył w tym mieście zbytnio, bo to w końcu jest odcinek, a ja i tak dość spontanicznie do tego nagrywania podchodziłem od zawsze. Więc czasami byliście narażeni na chwilę nudy i takich innych pierdół. Dobra. Lotnisko jest. Mm. I jeżeli robię błąd, to na serio nie krytykujcie mnie za to, ale... No i po prostu w każdym mieście będzie lotnisko. No koniec. Koniec tematu. W takim razie dobra. Teraz wychodzę stąd i czas iść do miasta, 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 w którym wydobywamy rudę. I tam też troszeczkę pobuszujemy, bo jednak czas tam też coś porobić. No. Chyba będzie można już ulepszyć K G, z tego co pamiętam. Mhm. W ogóle to miasto się nieźle rozbudowało, ja tutaj dawno nie grałem, w ogóle dawno nie nagrywałem SimCity. Ale jest brzydkie. <laughs> Będzie trzeba to poulepszać. A, i pobudować różne rzeczy. Okej, tutaj już widać, że... Że, że, że tak. Że port, się, port lotniczy się buduje. To jest przynajmniej dobrze. Tylko, że... Mm, czy już mogłem coś zacząć wysyłać tutaj? Cokolwiek? No bo zaraz wzrośnie nam ten dzienny zysk na metalach i będziemy mogli to ulepszyć. I... Mm, I... Dajcie mi chwilę pomyśleć, muszę się rozgrzać. Kopalnictwo. Huta. Metal i stop. No.
Czyli stop będzie trzeba uzyskać w mieście, w którym będziemy wydobywać węgiel. Um, Okej. Damy radę. Musimy dać radę. Yy, dobra. Yy, czy tutaj w tym składzie handlowym jest full? Prawie full. Um, są eksporty ustawione? Są. Jeszcze sprawdzę w drugim. Okej. Um, wiecie co? Chyba nie będę budował następnego składu. Po prostu wystarczyłoby... Albo nie zbuduję na przyszłość, wiecie? Bo w sumie składy nie są drogie. No oczywiście się przydadzą, już, już wiem z doświadczenia. <laughs> Ta, taki ze mnie ekspert. Tylko oczywiście problem w tym, gdzie to wszystko teraz postawić. A już są trzy składy nawet, jak, jak, jak niedobrze. I wszystko jest y, pełne. Eksport, dobra. To gdzie te ciężarówki się podziały? Tam... Nie, wszystko jest ulepszone. A tutaj... Nie, wszystko jest ok. Dobra, w takim razie... Dobra, także skład handlowy się postawi gdzieś, gdzieś tutaj. E, dodam już oczywiście tutaj e, skład rudy. Przynajmniej dwa składy póki co. Dobra. E, I, i tak, no szybciej, no. Oczywiście dzienny zysk jest nadal super zatrzymany, nic się nie dzieje. Mogłem się tego spodziewać, mogłem.
Ashte. Akurikam Trikamu.
Dobra, ale już mamy questa, żeby <laughs> umieścić hutę. Hutę, także zrobimy to zaraz. Natomiast jeszcze tutaj wracając do tego miejsca z osiedlami, to pozmieniałbym tutaj co nieco, bo jest brzydko. Jest brzydko i można coś z tym zrobić, żeby było ładniej. Tak sobie teraz kminię, że, że można byłoby coś zrobić tutaj ciekawego. Tylko oczywiście trudno mi to będzie zrealizować. Hmm. Tutaj zrobiłbym drogę prosto. Może. I po prostu zaczął budować takie... Taki jakby regularny układ ulic, bo tamten był jednak taki dość chaotyczny, niezbyt mi się podobał. Mhm, dobra. Wiem, że teraz pół miasta mi się wyprowadzi, ups. Ale co mi tam? To tylko gra przecież.
Tutaj jeszcze mógłbym... Nie, tutaj już nie. Ale dobra. Mm. Jak to nie mogę wytyczać dróg przez budynki? To muszę zburzyć ten... Albo nie. Zostaje tak jak jest w tej chwili. Niech to się po prostu rozbuduje. Ym, oczywiście w miejscach, w których nie ma tych stref, dodam strefy, żeby wszystko ładnie się rozwijało. Ym. No i okej. A i jeszcze w tym miejscu, tutaj nad morzem, mógłbym, mógłbym coś, coś tutaj wybudować. Czy zwykłą, zwykłą drogę po prostu. I to tak jakby połączyć ładnie w miarę. Tylko że ja tutaj chyba coś niesymetrycznie zrobiłem. Zrobiłem coś niesymetrycznie, niestety. Okej, to zrobi się coś takiego w tym miejscu. Tak zaokrągla i, i powinno być już, już dobrze. I mam nadzieję, że wybuduje się jakaś większa strefa. Dobra. Także... Yy, no, jeszcze trochę. Jeszcze trochę do tego ulepszenia. Wracając do przemysłu, bo mamy, nie, mamy popyt teraz na mieszkańców tylko tak, tak w sumie, także nic tutaj więcej nie będę, e, nie będę budował. Oczywiście w tych regionach jest na serio tak mało miejsca. Wieżę Eiffla im się zachciała, no, <laughs> no chyba nie. Tylko że w, no, w tych regionach jest naprawdę tak mało miejsca, że no nie, też żal, żal po prostu. O, yeah, możemy ulepszyć w końcu. Jak widzicie, siedziba K G Metali dorobiła się paru kondygnacji. I teraz, teraz tutaj dział, dział inżynierii. Nie. Dział, dział hutnictwa. Dział handlowy. Dział handlowy nie, chociaż dział handlowy wygląda jak kościół. Dział hutnictwa. No dział hutnictwa będzie trzeba postawić, ale dlaczego nie ma zupełnie miejsca żadnego przyciągania? Tutaj jest jedno. Oczywiście budynki będą musiały lec w gruzach. No. Dobra, także dział hutnictwa. Dodaj wytapianie do operacji przetwórstwa metalu. No, okej. To chyba to. Tak więc czas to postawić.
Brzydki budynek, wygląda trochę jak więzienie. No bez kitu, te więzienia są podobne. Gdzie jest posterunek? No dobra, tak trochę. <laughs> Więc teraz y, możemy, z racji tego, że powstało ten wydział, y, umieścić hutę. I nie wiem, będziemy mogli uzyskać metal, który wyślemy na budowę. Tak, w sumie to nawet można teraz, mogłem teraz... Nie, już jest zaznaczone, żeby wysyłać metal. Tak więc spoko. I już nam zyski przyszły z budowy. Więc postawię hutę. Czy zyski z wydobywnictwa. No. Gdzie tę hutę postawić? Ja nie mogę. Denerwujące to jest. Nie ma nigdzie miejsca. Postawię to w tym miejscu. I teraz przyjrzyjmy się, co tu jest w środku. Gdy węgiel, gdy węgiel i ruda się kochają, <laughs> rodzi się dzidzia stop. Kurde. Stop można sprzedawać miejscowemu przemysłowi albo na rynku. Okej. <laughs> Piec do metalu. Um. Dobra, no piec do metalu oczywiście, ale dzidzia stop, no kurde. <laughs> O co chodzi? Hmm. Ile kosztuje ten piec do metalu? dwadzieścia jeden tysięcy. Dobra, szybciej niech to się robi, bo chcę to ulepszyć na maksa od razu. Ja nie mogę. Dzidzia stop, kurde. Więc z jednego tutaj yy, składu handlowego zamiast wysyłać na rynek globalny zrobię użyj lokalnie. Więc będzie to zachowane na użytek własny. W sumie to zrobię to tak jeszcze w jed-, nie, w jednym, dobra. I teraz już nie powinno być problemu z tym, że tutaj będzie... Po prostu tutaj nie będzie brakowało rudy. Mam nadzieję, no kurde. Dobra, kolejny piecyk się doda tak na przyszłość oraz garaż ciężaróweczek. Dobra. Także czas po prostu czekać teraz, aż tutaj się wszystko unormuje i te dostawy będą w miarę, w miarę szybkie.
Zamknięte już zatrudniamy. No tak, bo oczywiście nie ma pracowników w tym mieście. Przebrzydłem. Um, jeszcze tutaj mógłbym sobie postawić jaką ma jakąś małą strefę. I tutaj przy tym wjeździe. Cokolwiek już. Jestem zdesperowany. Albo nad morzem na przykład mógłbym... Um, tak by się trudno, trudno tutaj... Trudno zrobić jakby wyjazd stąd. No ale nawet coś takiego, tak prowizorycznie. O. Jakaś strefa mała. Zastanawiam się, gdzie by tutaj postawić lotnisko i nie wiem, czy jest potrzeba z racji tego, że z tego miasta jakby widzimy tą budowę portu i wielkiego dzieła. Nie no, jestem, jestem zagubiony. Jestem zdecydowanie zagubiony w tej chwili. Oczywiście rury się musiały zatkać, no ale dobra, dodamy kolejny zbiornik szam, szamba. No i w ogóle po co to jest ta droga? Bez sensu. No i niechcący nawet usunąłem tutaj drogę. I jeszcze takie pytanie, mogłem tutaj poulepszać te drogi. Jakbym poulepszał drogi, to by się wybudowały wyższe budynki, a jednak potrzeba mi pracowników i, i innych ludzi, więc te drogi muszą być ulepszone. Nie ma rady, trzeba tak zrobić. No, już się coś wybuduje tam. Może jakiś wieżowiec nawet. No, spójrz na świat z apartamentu na poddaszu pierwszego luksusowego wieżowca w mieście. Jak to brzmi ładnie. Tak burżujsko. No, no ale z racji tego, że było zapotrzebowanie, to naprawdę te miejsca teraz się zaczną szybko zamieniać w, w jakieś tam wieżowce. W tym miejscu zrobię to samo, ulepszę nawet tą aleję do wysokiej gęstości, bo tak chcę. Co prawda troszeczkę zmniejszy się ilość zieleni w całym mieście, no ale już mniejsza o to, wiecie. Gospodarka musi działać. Okej, to ulepszam to już teraz. Nie miejcie mi tego za złe. I teraz po prostu trzeba czekać cierpliwie, aż to się wszystko rozbuduje. Um, jakbym tego nie robił. No, nawet już powstał ten wieżowiec. Dość niski jest w sumie jak na wieżowce. W stolicy są wyższe. W ogóle zobaczcie, jak ten region się rozwinął, to jest niesamowite. Nawet ten Paryż wygląda w miarę wysoko.
Oraz te miasto tutaj, no, hazardu w tym miejscu. No a sto-, stolicy to już w ogóle nie mówię, bo tam są same wysokie budynki w tej chwili. Dość niereali-, nierealistycznie to wygląda. Tutaj w przerwach pomiędzy tymi miastami powin-, powinny być jakieś przedmieścia. Wtedy to by miało ręce i nogi. No ale... No ale, no ale teraz tak w sumie dość oceniam tę grę, no ale to już jest, to już jest końcówka, więc muszę sobie wyrobić jakąś opinię i później na koniec ją przedstawić, pod koniec serii. Um. I teraz y, metal, metal.
Snarsim, Fabuzito, Zazo, Fruit.
Okidoki, więc... Y, a jak wysłać ten metal do portu lotniczego? Czy tutaj mogę coś zrobić, czy po prostu... Nie, chyba po prostu muszę skład handlowy i po-, tutaj dodać y, w składzie handlowym skład metalu i zaznaczę do użytku własnego, także wtedy nie będzie to eksportowało. Nie będzie też sprzedawało, na szczęście, i będzie spoko. Oby. Oki. Zarządzam dostawami. Okej, jest nawet już, że na użytek lokalny, także... Także spoko. Powolutku to się wszystko ogarnie. Teraz idziemy z tego miasta już w cholerę, bo, bo tak. I czas przejść do miasta hazardu, bo ja lubię to miasto strasznie. A tam również trzeba troszeczkę pozmieniać. Myślę, że tam niedługo będą żyli sami bogaci ludzie, gdyż jak ja tam patrzyłem ostatnio, to zapotrzebowanie właśnie na nich było największe. No, jesteśmy. Po tym jak ten oszust tutaj najechał, nadal się te finanse nie ustabilizowały, nie wiem dlaczego. No ale mam nadzieję, że po prostu wystarczy troszeczkę cierpliwie poczekać sobie. Ja nie mogę, dlaczego stąd nie widać, dlaczego stąd nie widać e, wielkiego dzieła? No <laughs> przecież to jest najbliżej. Wiem, że to nie ma sensu, no ale kurde. Jednak z tym lotniskiem to był jakiś bullshit. To był jakiś bullshit totalny. Co ja tutaj mogę teraz zrobić? Chciałem coś zrobić, a, a oczywiście zapomniałem. A właśnie, atrakcja, atrakcja, atrakcja. Atrakcje turystyczne.
A właśnie, czy tutaj są dwie bramy do parku jakiegoś, czy... Nie. Jest jedna. Ale mniejsza o to, chciałbym tutaj postawić coś innego. Jakiś taki mały monument, zabytek, cokolwiek, żeby tutaj jakby sprowadzić turystów, no bo czym więcej tego, tym bardziej tutaj są chętni do odwiedzania miasta. Zastanawiam się nad tą wieżą z Tokio. No to coś fajnego jest przy tym rondzie. W pobliżu jest również dworzec kolejowy, port lotniczy. No, postawię ją, wiecie? Postawię ją, tylko że... Mm, zastanawiam się oczywiście gdzie. Znaczy, niby przy tym rondzie byłoby ok, ale... Mm, te moje dylematy są po prostu legendarne. Okej. Postawimy to tam, gdzie... Tam, gdzie w przeszłości miałem to postawić. Mm. Tylko żeby było równo w miarę. Ba. Dobra, jest tak. Nie jest źle. Nawet, nawet ładnie się nawet prezent... Nawet ładnie się nawet... Nawet dobrze się prezentuje. Ym... Tak więc... Okej. Mamy pierwszy tutaj zabytek, monument. E... Tylko żeby te moje, ten mój hazard się z tego dołka podniósł, bo już niby teraz zarabiamy, ale wczoraj były takie straty. Szczególnie w tym większym. Okej, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Już nie zmuszajcie mnie, żeby robić je dłuższe. I ja mam nadzieję, że wam się spodobało mimo wszystko. I żegnam się z wami. Cześć!